Cześć, zapraszam Was na sklep motoretropress.kapsel.pl, na którym można kupić koszulki z polonezami, które sam narysowałem. Są różne wzory. Bordowy polonez, polonez borewicz, biały, polonez Caro Plus, ciemnozielony. Są koszulki damskie, są koszulki męskie. Można kupić również koszulkę z logo Moto Retro Press. Zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. Dzięki temu wspierasz mnie, mój kanał i za te środki pozyskane ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także śmiało można wejść. Link do sklepu jest podany w opisie pod filmem. Cześć, z tej strony Oskar i zapraszam dzisiaj na nowy film na kanale Moto Retro Press Ratujemy Polonezy. Kupiłem sobie jedną rzecz. Otwieramy od razu paczkę i patrzymy w środku. W środku i druga paczka. Ok, paczka w paczce, no niech będzie. Aha, bo to już jest tak jakby paczka chyba zapakowana. W każdym razie wyciągamy z niej sygnał dźwiękowy do Poloneza Borewicza 1500. Zaraz będę tłumaczył, o co tutaj chodzi. Pudełko najwyraźniej jeszcze z epoki. Zestaw dwutonowy sygnałów dźwiękowych, tak mamy napisane. Pudełko jeszcze prawdopodobnie z lat 80. albo 90. Wczesnych 90., jeśli już. I z drugiej strony mamy napisane Belma, Bydgoskie Zakłady Elektromechaniczne Bydgoszcz, Grunwaldzka 32. No te pudełko będzie można sobie zostawić na pamiątkę. Tu jeszcze były jakieś oznaczenia, ale już tusz wyblakł. I z drugiej strony jeszcze jakieś pieczątki są. No, postaram się delikatnie to otworzyć. To jeszcze jest oczywiście część do tego Poloneza z epoki. Z tamtej epoki. I jest oczywiście nówka, żeby nie było, że to jakieś używane. Nówka. I też za chwilę, może tak sobie spokojnie to otworzę, żeby nic tu się nie stało. Wytłumaczę za chwileczkę Wam, dlaczego to kupiłem. Bo niby klakson mam, prawda? Ale wytłumaczę za chwileczkę dlaczego.
No kurwa. O. Wiecie co to jest? Robimy sobie tak, ja przestawię kamerę. Będziemy to z bliska oglądali, bo widzę, tu są różne rzeczy oprócz samych tych sygnałów dźwiękowych. Będzie lepiej pokazane. Więc w środku, na początku widzę, że mamy jakiś schemat tutaj. Sygnał dźwiękowy tubowy typu SDS. Przykłady połączeń. Przykład tylko dla 24 V z prawej strony. Objaśnienia do rysunku. Bezpiecznik, przekrój przewodu. Przycisk pojedynczy, no. I mamy instrukcję montażową dla sygnałów dźwiękowych tubowych typu SDS. Dla zapewnienia niezawodności i trwałości sygnałów tubowych należy przestrzegać następujących wskazówek montażowych. Sygnał tubowy jest wyregulowany i nastawiony przez wytwórcę na największy poziom ciśnienia akustycznego. Napis umieszczony na obudowie wskazuje napięcie zramionowe źródła prądu stałego, bateria akumulatorów, do którego sygnał może być przyłączony. Przyłączenie go do napięcia wyższego niż napięcie znamionowe powoduje uszkodzenie cewek elektromagnesu i niedziałanie sygnału. Zabudowanie sygnału nie powinno być przeprowadzane pod napięciem. Przy zwarciach prądowych nieuniknione są uszkodzenia sygnału. Przekrój przewodów do połączeń elektrycznych powinien być tak dobrany, aby spadek napięcia nie przekraczał 1%. Zaleca się stosowanie przewodów o przekrojach podanych na schemacie przykładów połączeń. Przykłady połączeń sygnałów tubowych są podane na odwrocie. Może nie będziemy tutaj całości czytać, bo w sumie i tak my to podłączymy. To jest raczej instrukcja, żeby podłączać to do świeżo zrobionej instalacji niż już do gotowej, tak sądzę, w Polonezie. Więc może zobaczmy, co mamy w środku.
Papier jeszcze z epoki. <clears throat> I proszę zobaczyć, nówki. Belma. Made in Poland. Wysoki ton, wysoki, high i hoch po niemiecku chyba. Hoch po niemiecku. Z drugiej strony mamy to chyba naklejka tego sklepu, który mi to sprzedawał. Taki hologram. Czyli to pudełko musiało być otwierane, ale raczej to nie było używane. No jest zakurzone w środku tylko, no ma prawo. Ok, więc to jest wysoki ton. Zobaczmy drugi. Tak jest. Niski, low i tief chyba po niemiecku to jest napisane. Z drugiej strony też ten hologram mamy ATS Classic. A, to to samo było tutaj na tych nalepkach. Car Parts. Tak, tutaj ATS Classic, nie? No i oczywiście wiadomo, montowane na jedną śrubę. Fajne. Cieszę się. W środku prawdopodobnie już raczej nic nie będzie, ale zobaczmy. Nie ma, tu jest tylko jakiś papier. Papier techniczny. Parafinowany, czyli z woskiem. Wodoodporny, antykorozyjny, tłuszczoszczelny, antykorozyjna ochrona metali. W środku już dalej nic nie ma, ale to pudełko sobie zachowam. Teraz przestawię kamerę i parę słów tutaj opowiem. Dlaczego to zmieniamy, bo klakson mam w Polonezie. Jeśli ktoś z Was śledzi moje filmy regularnie, to wiecie, że ja klakson kiedyś wymieniałem. Miałem już w Polonezie takie dwie tuby, które zerdzewiały i przestały działać. Trochę w sumie troszeczkę źle zrobiłem, że je wyrzuciłem do kosza, bo podobno da się je jakoś naprawić. Ale z drugiej strony to też pewnie za dużo pierdzielenia się z tym, gdy można kupić nowe nadal. Trochę no żal, że wyrzuciłem, no ale no już trudno, już lepsze rzeczy się do śmietnika wyrzucało. I wtedy, gdy byliśmy właśnie w warsztacie u Andrzeja, to zamówiliśmy tak na szybko z Intercarsa taki uniwersalny klakson, żeby w ogóle jakiś był, żeby samochód przechodził jakiś przegląd techniczny w ogóle. I no, taki był to współczesny klakson, właściwie to nadal jest. Trzeba go po prostu teraz będzie wykręcić i wstawić te dwie tuby. Tam ciekawy tylko, czy ma to znaczenie, czy mają być tak, czy mają być tak.
Teraz tego nie sprawdzę chyba, bo mógłbym to sprawdzić, mając te stare, jak były zamontowane. No, ale to też można kogoś zapytać, gdzie jest wysoki, gdzie jest niski, no to ktoś może mi podpowie, prawda, bo czy instalacja może mieć wpływ na to, że tutaj idą takie przewody, a tu takie, no może mieć, ale to ja się jeszcze do tego czasu dowiem, gdy raz będziemy to wstawiać, ja już do tego czasu będę wiedział. Ten klakson, który jest w tym momencie, to on brzmi współcześnie jak z dzisiejszego jakiegoś samochodu. No a to jak ryknie, no to będzie wiadomo, że to jedzie Polonez Borewicz. Także no, wstawimy tutaj, są dwie na dole śruby do tych. Tą przykręcamy, tą tutaj przypinamy i też dokręcamy śrubką no, zsówkę, pin można powiedzieć. I tyle, no co tu więcej mówić. No idziemy to sobie zamontować, wstawić i zapraszam do dalszej części filmu. Już nie mogę się doczekać, jak to za chwilę ryknie. Poczekaj i jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation 1, PlayStation 2, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset VHS, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.